Dzień dobry w piątek. Ja ogarniam sprawy biurowe. Mam taki dzisiaj dzień. Chciałam Wam powiedzieć, co dzisiaj przed nami. Dzisiaj przed nami jedna z ostatnich kampanii przedświątecznych. W tym roku zrobiliśmy je cztery. Tak więc jest mi bardzo miło, że mogliśmy właśnie ten świąteczny klimat spędzić, właśnie już przedstawić Wam nieco wcześniej. Dokumenty, biorę się za fakturki. Na koniec roku jest takie małe zamieszanie, bo jest K S E F, czyli ten zintegrowany system płatności, gdzie będziemy pobierać faktury z bezpośrednio z systemu. Musimy powyrabiać certyfikaty. Myślę, że dla rolników to też jest niemałe wyzwanie. Przyzwyczailiśmy, że pewne rzeczy robi za nas ktoś. Tak, musimy pewne rzeczy dopilnować również sami, pilnować faktur. Przede wszystkim, co niektórzy będą musieli się tego nauczyć, bo, bo być może tego nigdy nie robili, a ci, którzy są watowcami, ale myślę, że wszystko jest do ogarnięcia, że nie ma takich rzeczy, z którymi byśmy sobie nie poradzili. Rolnicy mamy zagwarantowane to, że mamy samo fakturowanie na przykład z mleczarni i to jest też takie spore ułatwienie, że musimy tylko akceptować fakturkę, a mamy tą fakturę już wystawioną, gotową, tak więc nic nie musimy liczyć, tylko sprawdzić, czy się wszystko zgadza, a myślę, że zazwyczaj każdemu się zgadza, chociaż zawsze pewnie byśmy chcieli, żeby było tego mleka <laughs> więcej, te parametry, żeby były jak najlepsze, no ale staramy się przede wszystkim. Roku to w ogóle jest taka wymagająca, jeśli chodzi o formalności, bo są gdzieś tam ubezpieczenia, są różne polisy i tak naprawdę, żeby zebrać wszystko do kupy i wszystkiego dopilnować i wszystko powysyłać tam, gdzie trzeba, to też potrzeba czasu. Dlatego ja mam teraz taki momencik, że się tym zajmę w ciszy, w skupieniu, żeby tak w tym chaosie się ogarnąć. Jak nadchodzi ten dzień wypłaty dla rolnika, który produkuje mleko, to jest taki dzień, jak ja się śmieję do męża, dzień końca faktur wstydu. Są takie faktury wstydu, które czekają na określony dzień do opłacenia i które trzeba uregulować, i właśnie dzień wypłaty za mleko jest takim dniem końca wstydu faktur.